Gwynblade.
Szukam chłopca z wioski ceglarzy. Mieszkańcy osady twierdzą, że został porwany przez druidów, którzy chcieli go zamienić w driadę.
Driady to tylko dziewczynki. Nie ma wśród nas chłopców ani mężczyzn.
Wiem, że to głupie, ale upewnić się chciałem.
Chętnie pokazałabym ci, skąd biorą się małe driady, ale
Tak?
chcę być wierna tradycji wyniesionej z Brokilonu. My, driady, bierzemy sobie mężczyzn tylko po to, żeby mieć z nimi dzieci. I nie wybieramy byle kogo. Tylko silnych i sprawnych osobników. Chcemy mieć pewność, że dziewczynki odziedziczą korzystne cechy ojca.
Jestem wiedźminem. Czego jak czego, ale braku sprawności fizycznej nie można mi zarzucić.
Wierzę, ale w dawnych czasach mężczyzna musiał udowodnić, że jest dobrym myśliwym. Przynieś mi skórę wilka. Sprostałeś zadaniu i udowodniłeś, że jesteś zdolnym myśliwym. Ale jest jeszcze jeden szkopuł.
Słucham?
Wiedźmini są bezpłodni, a my, driady, nie uznajemy seksu bez prokreacji.
Nawet seks bez prokreacji może być korzystny.
W jaki sposób? Wytłumacz.
Seks rozładowuje napięcie. Sprawia, że ciało i umysł lepiej funkcjonują, a więc są sprawniejsze.
Chyba masz rację. My, driady, musimy być czujne i sprawne, żeby bronić Brokilonu, naszego domu. Poza tym moje ciało jest dziełem natury i domaga się miłości.
Chcesz iść ze mną?
Tak, zostań na ten dzień moim mężczyzną.